Uuu, dzień dobry, testująca ekipo.
Dzień dobry.
Testujemy dzisiaj z...
Batonikami.
Batonika.
Nie, z kim testujemy?
<laughs> Z kim testujemy?
Z Filipkiem, z mamą i z ciotką.
Z ciotką Wiktorią.
A będziemy testować zdrowe batoniki warszawskie. Pierwszy batonik, a nie powiem wam, z czego się składa, w każdym bądź razie wygląda o tak. Weźcie sobie, powąchajcie i powiedzcie, co czujecie.
Proszę, Filipku.
Ładnie.
Czym pachnie ciocia?
Żurawiną.
Żurawiną?
Żurawiną albo maliną. Słodkim takim, nie?
Tak.
Owocem jakimś.
Dobra, to teraz spróbujcie i powiedz, czy to samo czujesz w smaku.
Tak.
Co czujesz w smaku? Mówisz, że tu jest żurawina?
Tak czuję. Jakiś taki słodko-kwaskawy posmak. Ale dobra.
To mówię wam, co jest w składzie, bo to jest generalnie batonik truskawkowo-waniliowy, płatki owsiane bezglutenowe, mąka owsiana bezglutenowa, bioolej kokosowy, daktyle jako słodzik, truskawka liofilizowana, ksylitol, biosiemię lniane, wanilia, woda źródlana i sól himalajska, czyli nie ma tutaj wcale,
Wiedziałem, co to jest.
<laughs> Ale oszustwo!
wcale tego. Dobra, to sprawdzamy drugi batonik. Nie powiem wam znów, jaki smak. Pokaż ten, jak on wygląda. Ten ciemniejszy. No.
Próbuj. Tylko przeżuj sobie ten, powąchaj ładnie. Czym pachnie.
Mm.
Ach.
Czym pachnie? Filip już je.
Jajko nie.
No jajko na pewno nie.
Czekolada i kokos.
Niby porzeczka i kokos, ale zjedz i spróbuj, czy czujesz.
Kokos czuję.
No, kokos czuć. Ja też czułam.
Uj!
Ale pożycz, pożyczka po, po chwili.
Nie jest twój, bardzo dobry. Porzeczka.
<clears throat> Po chwili czuć.
Bo tutaj są generalnie tak, wiórki...
<clears throat>
Znaczy nie fuj.
Dobry jest. Wiórki kokosowe, biomąka jaglana, daktyle, biosłonecznik, bioolej kokosowy, ksylitol, biosiemię lniane, suszona porzeczka, woda źródlana i sól himalajska. Nie wiem, czy masz takie samo wrażenie, ale dla mnie ten taki porzeczkowy jest bardziej taki nawet gorzkawy.
Tylko, że nie chciałem.
Może nie goryczkę czuć, ale jest taki gorzkawy trochę, bo ten truskawkowy jest bardzo słodki, nie?
Mm. <clears throat> Ten ciemniejszy na pewno czuć bardziej otręby. I jest taki konkretniejszy.
Mama, nie chciałem. Nie chciałem.
Dobrze, odłóż.
To połóż tutaj. A ten y, czerwony jest bardziej słodki. Może przez tą truskawkę.
A który chętniej byś kupiła?
Mm, ciemny, zdecydowanie.
Serio? Czyli ten mniej słodki?
Tak.
Yy, w którymś też było bardziej czuć taki ten olej kokosowy.
Jeszcze poproszę.
Nie wiem, czy też masz takie wrażenie. Mi się wydaje, że mocno w tym ciemniejszym bardziej czuć.
W tym ciemniejszym.
Taki kremisty jest, nie?
Tak, czuć. Tak, taki bardziej jakby ma więcej esencji, takiej soczy... Nie, no nie soczystości, ale taki czuć, czuć ten olej faktycznie.
A myślisz, że to fajna alternatywa dla niezdrowych batoników?
Zdecydowanie, jeżeli w ogóle jakiekolwiek parcie na słodkie, to myślę, że ta opcja jest lepsza, żeby sięgnąć.
Papa.
Sięgnąć i, i schrupać.
A tego papa.
Czyli generalnie polecamy batoniki warszawskie, tak?
Bardzo.
Dzięki bardzo za testy, pa!
Pa, pa.
Papa.